Ja normalnie patrzę i nie widzę. Cześć, Bebok. Chodź, występuje ze mną. Patrz się na widzów, patrz się na nich. Ostatnio się brzydko nie patrzyłeś. Dalej się nie patrzy na was. Akurat Grzesiu, to on tak nie lubi za bardzo siedzieć na kolanach. Nie lubi tak być trzymany zbytnio. On lubi tak chodzić w kółko ciebie i się ocierać, i gryźć palce. Się ocierać i się ocierać i się bardzo ocierać, tak <laughs> aż pół mordki mu zdziera. A Marcin to bardziej tak się lubi przytulać. Po co ja tu w ogóle jestem? A, filmik. <laughs> Hello ladies and gentlemen, witajcie w następnym odcinku Kartki dla Widza. Zaczynajmy. Wiktoria bardzo lubi kolor fioletowy i lubi te wieczorne beboki. Tu chodziło o zmierzch. Jak wiadomo, zmierzch to wampiry, więc poszłam tak stereotypowo, jakieś nietoperze, trumna i krwawe usta. Wytnijmy to. Posłuchałam Lulien i zgniotłam papier i chciałam stworzyć przepiękny wzór, ale chyba się trochę za bardzo wyżyłam na tym, ale w sumie to i tak mi się podoba. No, zmierzch to w sumie słońce, nie? Zachodzące, więc dodajmy zachodzące słońce. Chmurki, chmureczki, chmureczunie. Och, jak ja kocham moje maszyny. Ten fioletowy jakoś mi się taki za jaskrawy wydawał, więc zaczęłam delikatnie dodawać ciemnego fioletowego, takiego prawie już czarnego. Ale tylko na górze, bo w sumie reszty nie będzie widać. Nie chciałam, żeby chmury były po prostu białe, takie młe. Więc wymieszałam moje farby akwarelowe. Taki bardzo jasny niebieski z dodatkiem czarnego. I to wyszło takie dymne, trochę brudne. Słońce przykleiłam. Chmury wycięłam. Dopasowałam, przycięłam. Dopasowałam, przycięłam. Dopasowałam, przycięłam. Pomalujmy nasze nietoperzyki. Po jednej i drugiej stronie. Skrzydełka trochę odgięłam dla lepszego efektu i przykleiłam w okolicach słońca. Wstążek mam mnóstwo, to trzeba je wykorzystać. <laughs> Wszystkie wstążki podklejałam z tyłu klejem, tylko tą jedną <laughs> musiałam tak dziwacznie podkleić z drugą wstążką, ponieważ by było za wysoko. Be aware. To ogólnie znaczy być świadomym, ale tutaj w tym sensie jest tak jak bardziej przestroga. Be aware, wiedz, co się tam dzieje. A literki wycięłam przy użyciu maszyny. Die cutting machine. Pincetą nie zawsze wszystko podniesiecie, a w szczególności małe elementy. Patrzcie, co stworzyłam. Zwykła wykałaczka i do tego dwustronna taśma. Mój podnosiciel Bogusław. Zakrwawione usta podkleiłam piankową taśmą. Dodane.
Przerwa na grzesiowe mruczenie. Wydrukowałam dwie trumny. Ale po co, Ania? Wystarczyło tylko zgiąć kartkę i tylko wyciąć jedną trumnę. Za małą kartkę mam, nie zmieściła się trumna. Musiałam zrobić sprytny mechanizm i połączyć dwie trumny i przykleić. I gotowe. I na koniec bambela z Edwardem akwarelami. Oczywiście nie ja to namalowałam. Znalazłam w czeluściach internetu. Namalowała to So Kim. Jak się nie mylę.
I'm your limbo, you're my intermission. Just look at the state we're in.
Więc mam nadzieję, że karteczka Wam się podoba. W sumie jak mi dajcie film, no to wyciągnę z tego filmu, co mi się tam będzie <laughs> podobać. No jak na przykład wyciągnęłam no wampiry i że o, no w sumie mamy zmierzch, tak krew i to wszystko. No ale nie wyciągnęłam samych realnych postaci, bo jakoś mi to tak nie pasuje na kartki. Na kartki jednak mi pasuje, żeby to było trochę takie kartunowe, Boże, kreskówkowe, Anka. Wiecie co? Ćwiczę dykcję, więc mam nadzieję, że mój polski będzie lepszy. Wiktoria, mam nadzieję, że będziesz zadowolona z kartki, bo właśnie ona jest dla Ciebie. Oczywiście dołączam autograf jak zawsze i proszę wyślij mi swój adres na mojego maila, którego znajdziesz w opisie. A i w opisie też jest instrukcja, jakbyś chciał taką kartkę dostać. Więc proszę zerknąć do opisu. Nie wymyślać samemu instrukcji, to nie działa. Uuu, morze widzę, o, tak ładnie widać, takie niebieściuśkie. Wczoraj była taka okropna mgła, że nie było widać. A dzisiaj widać. Okej, dobra. Więc mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. I no my się widzimy w przyszłą środę? Z pozytywnym bałaganem? Oby. Scenariusz jest napisany. Ale wiecie, że pozytywny bałagan wymaga więcej czasu, ale postaram się. Tak. Dobra, już idź, idź kobieto, już no. Widzimy się w środę. Wy pamiętajcie, zostańcie kreatywni. <laughs> Bye!